Rozpoczynamy konferencję prasową po meczu 1/8 finału Fortuna Pucharu Polski. Dzisiaj zwycięstwo KKS-u Kalisz nad Górnikiem Zabrze 3-3 karnych, 5-3. Z nami trener drużyny gości, pan Bartosz Gaul. Trenerze, prosimy o ocenę tego meczu.
No, dobry wieczór. Myślę, że podsumowanie jest proste. Nie zagraliśmy dobrego meczu z naszej strony dzisiaj. Trzeba powiedzieć, że fizycznie w ogóle nie wyglądaliśmy dobrze. Opóźnialiśmy się, mieliśmy problemy z kontrą, mieliśmy proste straty piłek. I tutaj Kalisz trzeba też powiedzieć, tutaj nie chodzi na jakim poziomie gramy czy coś takiego, tylko że mają w tych kontrach tą jakość z przodu. To trzeba też uznać, że jeżeli tutaj niektórzy może wpadną na pomysł wstyd czy takie rzeczy, to z Widzewem dzisiaj z nami pokazali, że są groźni. To nie jest przypadek, to jest też bardzo dobra drużyna. I tutaj po prostu się męczyliśmy, opóźnialiśmy się w tych sytuacjach. Nie było tak tej świeżości, jaka może była potrzebna, to musimy zobaczyć, jaki powód na to było. Ale myślę, że mieliśmy też swoje sytuacje w pierwszej połowie, w drugiej połowie to walkę przyjęliśmy do końca, walczyliśmy też aż do końca, wierzyliśmy, nawet jeżeli ta bramka tak późno padła na 3-2, to jeszcze wyrównaliśmy na 3-3 i potem była otwarta gra. Myślę, że na początku w dogrywce było, że Kalisz miał tą przewagę, bo każdy aut, każdy rzut rożny to było niebezpieczeństwo. Potem mieliśmy tą grę pod kontrolą i myślę, że to po prostu jest też puchar. To miał sytuację po swojej stronie, wtedy na końcu Kalisz miał tę sytuację też, my też je mieliśmy, nikt ich nie zakończył i wtedy w karnych, no wiemy jak to jest, to wtedy już przypadkiem, ale trzeba pogratulować, trzeba zaakceptować, ale też trzeba samemu siebie szukać tego błędu, bo nie zagraliśmy takiego meczu, jaki powinniśmy zagrać, jeżeli chodzi o fizyczność. Dziękuję.
Są jakieś pytania?
Panie trenerze, Sebastian Matyszczak, Telewizja ProArt. Proszę powiedzieć, jak wy podeszliście do tego meczu, bo ta pierwsza połowa w porównaniu z początkiem drugiej była w waszym wykonaniu bardzo słaba. Źle weszliście w ten mecz, czy takie było założenie, żeby spokojnie się rozkręcać?
Nie, no to nie weszliśmy <laughs> tak w ten mecz. Trzeba też powiedzieć, no to nie grają maszyny tutaj. My jeszcze gramy 17:30 w sobotę wieczorem taki mecz, mamy dojazd daleki i tak dalej, tutaj dojazd daleki, to są też takie rzeczy, trzeba też brać pod uwagę. Nie bierzemy tutaj wymówek, ale to jednak nie są maszyny i to, co wszystko sobie zaplanowaliśmy, podeszliśmy profesjonalnie do tego meczu, wszystko było tak jak w ligowym meczu. No, ale człowiek to wszystko wykonuje wtedy na boisku. Dużo zawodników nie miało dzisiaj najlepszego dnia i wtedy takie rzeczy też z takiego czegoś wychodzą.
Ostatnie pytanie mogę prosić?
Jak zatem planujecie się przygotować teraz i pozbierać mentalnie przed kolejnym spotkaniem? No i co tutaj pan planuje zmienić, żeby odwrócić ten zły wynik po dzisiejszym meczu?
Mentalnie trzeba no, to przełknąć, wiadomo, ale też jeżeli chodzi to, co dzisiaj widzieliśmy, to żeby chłopacy też się zregenerowali fizycznie, bo tutaj teraz nie ma karania czy coś takiego, to nam nic nie pomoże, bo było widać, że chłopaki chcieli ten mecz jeszcze na koniec wygrać, robili wszystko, ale są też takie dni, gdzie ci piłkarsko te rzeczy nie wychodzą i wtedy musisz powalczyć i wymusić to jakoś. Próbowaliśmy to dzisiaj, to nam nie wyszło, także no, dużo, dużo nie będziemy się zatrzymywać przy tym meczu, bo to się już wydarzyło, także teraz trzeba patrzeć do przodu, trzeba patrzeć na ligę i się tutaj na tym skupiać.
Ciąg dalszy konferencji prasowej po meczu 1/8 finału Fortuna Pucharu Polski. Z nami trener drużyny gospodarzy, pan Bartosz Tarachulski. Trenerze, przede wszystkim gratulacje. Już te nagłówki w jutrzejszych gazetach: KKS Kalisz pogromca ze drużyn z Ekstraklasy. Prosimy o dzisiejszy komentarz dzisiejszego występu.
No, ogromna radość, ogromna radość. Przeszliśmy do historyczny moment, przeszliśmy do kolejnej rundy, do ćwierćfinału. Uważam, że no, drużyna zaprezentowała się bardzo dobrze. Myślę, że zasłużone zwycięstwo, prowadziliśmy już 2-0. Szkoda, że w ostatniej minucie meczu Górnik wyrównał, później dogrywka, no ale w karnych czuliśmy się mentalnie naprawdę mocno i wiedziałem, że jak dotrwamy do rzutów karnych, to mamy dużą szansę na zwycięstwo. Także ogromne gratulacje dla zawodników, bo po raz kolejny pokazali bardzo dobrą piłkę i tutaj momentami nie było widać, który zespół jest z ekstraklasy, a który z drugiej ligi.